Siemaneczko, Volvo V sześćdziesiąt jeden sześć D dwa E G R. Bardzo prosty do wyciągnięcia. Tam jest jedna śruba, tu jest druga śruba. Z tyłu sobie go podważacie. Tam jest, a, ciężko widać, tam z tyłu sobie go podważacie. I tutaj się odpina tylko. To światełko coś dziwnie. No i tutaj się wtyczka odpina. Wtyczka na bok. Ja już go naruszyłem. Chcę wam tylko pokazać, jak wygląda E G R, który był czyszczony no, z cztery miesiące temu. Tak wygląda E G R, czyszczony cztery miesiące temu. Teraz go wrzucę do myjki. Zobaczymy, jak będzie po myjce. Teraz zobaczymy sobie. Nie wiem, czy to będzie widać, kurde. O. Tutaj mamy chłodniczkę E G R. Nie ma jeszcze tragedii. Nie ma tragedii. Wiadomo, troszeczkę tamtego, ale tutaj e, idzie troszeczkę oleju z intercoolera. I tu jak się miesza, tu jest nagar niemiłosierny. Będę chciał wyciągnąć ten, ten dolocik tutaj i, i tą rurkę przynajmniej przeczyścić. No i dobra, myjka sobie poradziła w ten sposób. Spoko. Wyciągnąłem od razu rurkę. Rurka, rurka już tak spoko nie wygląda. Żeby ją wyciągnąć, też nie jest taka kolorowa sprawa, bo śrubki tam są z tyłu. Jedna i druga jest pod, pod tutaj wężem chłodzenia, raczej trójnikiem. Te górne dosyć łatwo odkręcić. No i też wrzucam na ultra. No i dobra. Daszek przeczyszczony. No w środku tak może z tej będzie. O! Wiadomo, tam jeszcze coś zostało, ale, ale jest na pewno lepiej niż było. I tutaj zaraz ciekawą rzecz wam jeszcze pokażę. Troszeczkę już to zdrapałem, ale tam gdzie jest rurka łącząca Tam jest taki właśnie nalot. Nagar i to wszystko idzie tam na dół aż. A ona i tak mi się zaraz pobrudzi. Będę chciał wam pokazać, kurde. Już się pobrudziła, dobra, czekajcie. Oto co ten super Eko E G R co nam wpuszcza. Co pięknie to wygląda wszystko, co nie? No ta rurka powinna być czysta. Szkoda, że tego kurwa dalej nie można trochę dać. No coś tam już przytyka mi tutaj, ale ale jest pięknie. A tu mamy dolot. Jak trzysta pięćdziesiąt tysięcy to i tak nie ma jakiejś makabry. No, ale tak to jest tutaj, o. Tu już się nazbierało. Tam jest kanał dolotowy. A tu jest wszystko, o. No może jeszcze tu wejdziemy do drugiego kanału, patrzcie. Jest, coś tam widać. No. trzysta czterdzieści tysięcy Volvo. Nie ma tragedii, naprawdę. Myślałem, że tam dalej wejdzie, ale... O, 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 o. Czyżby zawór tam było widać? Tak, tam jest chyba zawór. No, dalej nie pójdzie. Nie ma, ale tam chyba jest zawór. Tak, tam jest zawór. No i okej. O, teraz go widać tam. Głupio wygląda. Powiedzą albo debil, albo geniusz. Hop. Tutaj wsadzamy sobie rureczkę. Cyk, fuch. I czyścimy.
I dobra, wszystko jest złożone jest. Złożone, podpięte. I teraz tak. Prawidłowo powinniśmy wyciągnąć cały ten, całą tą rurkę, co tu idzie. No ale Volvo zrobiło to w ten sposób, że tam, no, nie wyostrzy. No dobra, no tam na, tam na dole, o, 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 tam są dwie, jest nakrętka, pod spodem jest śrubka, to jest chyba szpilka z tego co wiem. I żeby tutaj, o teraz wyostrzył. I żeby to odkręcić po prostu tą rurkę, to musimy wyciągnąć całą chłodniczkę E G R. A żeby wyciągnąć całą chłodniczkę E G R, musimy, wiadomo, spuścić płyn chłodniczy. Stój tu. Poodkręcać tutaj poukrywane śruby, które idą od bloku. Śruby od dołu, bo to jest od groma tego. Także no, strasznie dużo roboty. A nie będę tego odkręcał, bo nie wiem, czy nie będę zaślepiał tego E G R-a. Jakbym miał go wyciągnąć i tutaj po prostu wyczyścić ten, ten dolot, poskładać, a później się okaże że za miesiąc, że na przykład jednak będę zaślepiał ten E G R, bo na razie to myślę o tym. I, i znowu miałbym to wyciągać, no to to jest głupiego robota, także na razie tylko tyle jest. Ważne, że E G R jest przeczyszczony. E, o-ringi są nasmarowane. Wszystko jest popodpinane. Rurka od E G R jest wyczyszczona i tutaj wstępnie odkurzaczem i szmatkami tam ile mogłem powsadzałem i też wyczyściłem, także, także to by było na tyle. Do następnego.